Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Cichecki Mikołaj. Porozmawiajmy o sporcie. Mój stały cykl o piłkarzach, którzy zrealizowali karierę lub im się nie udało. Bohaterem mojego odcinka jest Tomasz Iwan. Pewnie tego piłkarza znacie, wielokrotny reprezentant Polski. Także tym młodszym kibicom znany jako dyrektor reprezentacji za czasów Adama Nawałki. I zaczynamy. Przeanalizuję dla Was karierę tego piłkarza i powiem Wam, czy zrobił karierę na miarę swojego talentu, czy mu się nie udało. Tomasz Iwan, moi drodzy, urodził się w Słupsku, rocznik 71. Jeżeli chodzi o występy, jest wychowankiem Jantaru Ustar, później grał przez krótki okres w Gryfie Słupsk. W 1991 roku debiutował w Olimpii Poznań. W polskiej Ekstraklasie właśnie rozegrał 17 spotkań. Następnie grał w ŁKS-ie Łódź przez rok, tam rozegrał 10 spotkań. No i ten jego najlepszy sezon w polskiej Ekstraklasie w 93 i 94 roku w barwach Warty Poznań rozegrał 31 spotkań, strzelił 7 goli. Został wtedy odkryciem, według tygodnika Piłka Nożna, odkryciem polskiej Ekstraklasy. No i właśnie ta dobra gra zaowocowała wyjazdem za granicę. Został kupiony przez Rodę Kerkrade, wyjechał do Holandii. No i tak Tomasz Iwan przez 11 lat grał cały czas za granicą i grał w reprezentacji. Ale zacznę przede wszystkim od tej kariery jego klubowej. W tamtym czasie polskiemu zawodnikowi ciężko było wyjechać do ligi, w ogóle do ligi zagranicznej, no ale właśnie po tym zdobytym medalu olimpijskim przez kadrę Janusza Wójcika, pamiętacie, Świerczewskiego, Brzęczka, Mielcarskiego, Koźmińskiego, Adamczuka, Juskowiaka i wielu, wielu innych tych świetnych piłkarzy. Od tej pory polskim piłkarzom już łatwiej było wyjechać za granicę, jeśli grali w reprezentacji. Z Ekstraklasy także wyjeżdżali, ale czasem było ciężko z uwagi na to, że to był taki czas. Jeszcze nie było prawa Bosmana, w związku z tym byli różni menadżerowie. No, polska piłka przyciągała do różnych szemranych ludzi, cwaniaczków i często było tak, że prezesi danych klubów, piłkarze w tamtym czasie to byli jak niewolnicy, bo ci biznesmeni posiadali właśnie prawa do tych kart zawodników. No i gdy przychodziła oferta Taki właściciel, oni dyktowali zwykle wysokie, żądali dużych pieniędzy i często to odstraszało te wielkie kluby i dlatego tak łatwo nie było odejść. Ale właśnie Tomasz Iwan jako odkrycie Ekstraklasy wyjechał do tej Rody Kerkrade. I tam grał regularnie. Powiem Wam szczerze, że i to też świadczy, jakim to był inteligentnym piłkarzem. Tomasz Iwan, wiedząc o tym, że będzie wyjeżdżał do Ligi Holenderskiej, a że jest otwartym człowiekiem, w związku z tym już pół roku wcześniej zaczął się uczyć holenderskiego języka. Gdy już pojawił się w drużynie, to tym zaskoczył całe towarzystwo, że on mówił po holendersku, potrafił się dogadać z piłkarzami. W ten sposób, moi drodzy, kupił tą szatnię i w tej Rodzie Kerkrade, w której rozegrał 30 spotkań, strzelił 4 gole, grał fenomenalnie, bo Tomasz Iwan był skrzydłowym, był prawym pomocnikiem, szybkim, potrafił strzelić, asystować, strzelił wiele goli w reprezentacji, także w lidze holenderskiej potrafił rozegrać około 146 spotkań. No i grając w tej Rodzie Kerkrade fenomenalnie, zapracował na transfer do Feyenoordu Rotterdam. W barwach klubu z Rotterdamu rozegrał 45 spotkań, strzelił 3 gole. Między innymi w tym Feyenoordzie grał z Jerzym Dudkiem, Markiem Saganowskim, Tomaszem Rząsą. Właśnie po tym fenomenalnym sezonie w barwach Feyenoordu Rotterdam zainteresował nim się PSV Eindhoven, czyli jeden z najlepszych klubów w lidze holenderskiej. Tam Tomasz Iwan rozegrał 60 spotkań, strzelił 4 gole. I w tej lidze holenderskiej na początku był zawodnikiem ważnym, grał regularnie. W późniejszym czasie zaczęły się jego problemy, bo w PSV Eindhoven grał od 97 roku do 2000 roku, właśnie już pod koniec tej jego przygody, jeżeli chodzi o PSV Eindhoven, tam zaczął tracić miejsce, ale w tym czasie grając, reprezentując klub z Eindhoven, zdobył 2 mistrzostwa i to są jego największe sukcesy, jeżeli chodzi o tą piłkę zagraniczną. Grał w Lidze Mistrzów, rozegrał 15 spotkań w tych rozgrywkach ligowych, w których każdy polski piłkarz, który zaczyna trenować regularnie, marzy, żeby w tych rozgrywkach zagrać. On w barwach PSV Eindhoven grał w Lidze Mistrzów, zdobył 2 mistrzowskie tytuły w 2001 roku, w 2001 roku zdobył mistrzowski tytuł. Trenował z takimi trenerami jak Dick Advocaat, współpracował z Bobby Robsonem świętej pamięci, a także z Erikiem Geretsem, z tym sławetnym belgijskim trenerem, z którym miał okazję współpracować Kamil Kosowski, Tomasz Kłos. No, ten trener lubił ewidentnie polskich piłkarzy, często ich ściągał. No i w barwach właśnie PSV Eindhoven zdobył dwa mistrzowskie tytuły Tomasz Iwan w 2000 roku i w 2001. Tylko że już w tym 2001 roku to już powoli już zaczynał tracić miejsce w tym sezonie 2000-2001. Następnie ta kariera powoli, później pamiętać, żeby Tomasz Iwan chciał pojechać na Mistrzostwa Świata, w związku z tym przeniósł się z PSV Eindhoven do Trabzonsporu, ale to była jego, tam w ogóle nie zagrał, bo ten klub w ogóle nie chciał płacić. Właśnie wtedy Tomasz Iwan popełnił błąd w swojej karierze, bo miał ofertę z FC Schalke, w klubie z Gelsenkirchen grali wtedy Tomasz Hajto, Tomasz Wałdoch, pamiętacie, jak ci dwaj piłkarze fenomenalnie grali, wtedy Schalke pędziło po mistrzowski tytuł. Niestety klub z Gelsenkirchen wtedy przegrał rywalizację o tytuł z Bayernem Monachium. W klubie z Monachium wtedy grali Giovane Elber, Roque Santa Cruz, Pizarro, Sebastian Deisler. No i można byłoby tak wymieniać. Jermiś, no wielu, Oliver Kahn, no wielu fenomenalnych zawodników. No i właśnie te Schalke wtedy z tym Bayernem Monachium rywalizowało. Tomasz Iwan nie trafił tam niestety do tego klubu z FC Schalke, ponieważ kluby nie dogadały się. No i tak Tomasz Iwan trafił do Ligi Tureckiej, to była błędna decyzja. Później z tej Ligi Tureckiej trafił do Ligi Holenderskiej, do tego Roosendaalu, rozegrał 10 spotkań. Niestety Tomasz Iwan nie pojechał na mundial. No i później tą swoją karierę zagraniczną kontynuował przez 5 lat, między innymi grał w Austrii Wiedeń, 12 spotkań rozegrał w 2001-2002 roku, a później już 3 lata spędził w Admini Wacker Mödling. Tam rozegrał 81 spotkań, strzelił 14 goli. Właśnie i tam przez te 5 lat grając w Austrii fenomenalnie grał. Razem z właśnie Grzegorzem Szamotulskim, byłym zawodnikiem Legii Warszawa, a także z wspaniałym zawodnikiem, pomocnikiem, trochę szalonym, świętej pamięci niestety, Adamem Ledwoniem. Tam Ledwoń słynął z twardej gry, ale zawsze na boisku zostawiał dużo zdrowia, grał fenomenalnie. No i tak właśnie można tak powiedzieć, że w tym austriackim klubie polskie trio, czyli Iwan, Szamotulski i Ledwoń rozdawali karty, rządzili tą drużyną, no i grali oni fenomenalnie.
Każdy mecz rozpoczynali w pierwszym składzie. Po tym czasie właśnie Tomasz Iwan zdecydował się wrócić do Ligi Polskiej, znalazł się w Lechu Poznań w latach 2005-2006. Grał w Lechu Poznań, rozegrał 16 spotkań, strzelił 3 gole. Z klubem z Poznania niewiele zdobył, strzelił gola, między innymi potrafił zdobyć bramkę w spotkaniu z Legią Warszawa, które legioniści przegrali. Niestety już Tomasz Iwan potem musiał zakończyć karierę z uwagi na to, że odniósł kontuzję więzadła. Miał problemy z kolanami i wcześniej już zakończył tą karierę i powracając z tych wojaży za granicą, wtedy w polskiej ekstraklasie był zawodnikiem wybijającym się. No, wtedy w Lechu Poznań grał Piotr Świerczewski, Piotr Reiss, no to była niesamowita paka. No, grał w tym Lechu Poznań, który w 2004 roku zdobywał Puchar Polski, moi drodzy. Więc widzicie, jeżeli chodzi o tą karierę zagraniczną, to Tomasz Iwan tutaj moim zdaniem zrobił karierę zagraniczną, grać przez 11 lat regularnie w lidze holenderskiej, także w austriackiej, w tych klubach. Właśnie jedyne czego, gdy miałem okazję tą karierę Tomasza Iwana klubową i reprezentacyjną śledzić jako mały dzieciak, no i właśnie żałuję, że wtedy nie trafił do tego FC Schalke, bo gdyby do tego FC Schalke trafił, tam by grał regularnie, może klub z Gelsenkirchen zdobyłby mistrzowski tytuł, a Tomasz Iwan by pojechał na Mundial w 2002 roku. No ale tak, jeżeli chodzi o Ligę Holenderską, no rozegrał w tej lidze holenderskiej 146 spotkań, zdobył dwa mistrzowskie tytuły, w klubie grał w najlepszych klubach holenderskich, czyli w Feyenoordzie, PSV Eindhoven. Zdobywał dwa mistrzowskie tytuły z zagranicą. Grał z takimi piłkarzami jak Ruud van Nistelrooy, z Van Bommel. Moi drodzy, no był trenowany przez takich trenerów jak Dick Advocaat, Bobby Robson, Eric Gerets. Więc widzicie, dużo osiągnął. Potem następnie w tej lidze austriackiej grał regularnie. Tam był wyróżniającą postacią, był takim zawodnikiem prawym pomocnikiem, który potrafił oddać mocny strzał. Był szybki, grał kombinacyjnie. Przez 11 lat potrafił utrzymać się za granicą. Gdy wrócił do polskiej ligi, także był znaczącym zawodnikiem w barwach Lecha Poznań. Był wyróżniającym się zawodnikiem, strzelił kilka goli. Wtedy ówczesny trener Lecha Poznań, Czesław Michniewicz, rozpoczynał ustawianie składu właśnie od niego. Jeżeli chodzi o tą karierę zagraniczną i karierę klubową, osiągnął dużo, zrobił moim zdaniem karierę. Jeśli chodzi o trofea, to zabrakło tych zdobytego mistrzowskiego tytułu czy Pucharu Polski, jeżeli chodzi o polską ekstraklasę. No ale pytanie, kiedy Tomasz Iwan miał to zdobyć, skoro w tak młodym wieku wyjechał za granicą? No nie zdobył w polskiej ekstraklasie Mistrzostwa Polski, ale to udało mu się odbić podwójnie za granicą, bo w barwach PSV Eindhoven zdobył dwa mistrzowskie tytuły. Jeszcze jedna ciekawostka, Tomasz Iwan jest drugim zawodnikiem w polskiej ekstraklasie, bo było takich dwóch tylko, którzy grali w trzech aż klubach poznańskich, bo Tomasz Iwan grał w Olimpii Poznań, Warcie Poznań, Lechu Poznań. Takiej sztuki jeszcze drugim takim Polakiem, który dokonał takiej sztuki, jest Dariusz Wojciechowski. Moi drodzy, teraz już robię pauzę, jeżeli chodzi o tą karierę klubową. Teraz przechodzę do tej kariery reprezentacyjnej. Tomasz Iwan rozegrał 40 spotkań w barwach polskiej reprezentacji, strzelił 4 bramki. Jeżeli chodzi o te osiągnięcia, no to w tej kadrze grał w latach 95-2002. Gdy zobaczy się właśnie, moim zdaniem tych spotkań Tomasz Iwan mógł zdecydowanie więcej rozegrać. No niestety nie pojechał na Mistrzostwa Świata, Jerzy Engel nie zabrał go, ale po kolei, jeżeli chodzi o tą reprezentację, debiutował w 1995 roku w spotkaniu, które polska reprezentacja zremisowała z reprezentacją Francji. Pamiętacie ten remis 1-1, gdzie książę Paryża Woźniak wtedy bronił cudownie i został po tym spotkaniu nazwany książem Paryża, gdzie prowadziliśmy 1-0, a na 1-1 gola strzelił Jurij Dżorkajew gola. To wtedy tą kadrę prowadził Henryk Apostel. No i tamta reprezentacja miała potencjał, bo tam był Piotr Świerczewski, Tomasz Iwan, Roman Kosecki, Andrzej Juskowiak, Wojtek Kowalczyk, a także tacy starsi zawodnicy jak Piotr Nowak, Ziober. No tamta kadra miała potencjał. Niestety kiedyś nagrałem taki materiał, że w tamtym czasie, jeżeli chodzi o organizację PZPN, no to ona nie stała na tak wysokim poziomie jak teraz, także piłkarze nie przywiązywali wagi do diety. Czasem było tak, że piłkarze, którzy grali za granicą, przyjeżdżali na zgrupowania, spotykali się po dłuższym czasie. Zresztą w swojej biografii wspominał o tym Roman Kosecki, czy także Tomasz Hajto, o tym się wiele możemy dowiedzieć. No, zabrakło nam takiego właśnie w tamtym czasie trenera, takiego Leo Beenhakkera, czy właśnie Adama Nawałki, czyli takiego trenera, który by przywiązywał wagę do szczegółów, no i też takiego trenera zamordysty, no to takim jakim był trener Legii, obecnie trener rosyjskiej reprezentacji Stanisław Czerczesow. O nim się tak mówiło kolokwialnie, że potrafił złapać piłkarzy za mordę, brzydko mówiąc.
Gdy jak ktoś był krnobny, potrafił tak Prijovicia wyrzucić do rezerw. Później ten skruszony wracał do drużyny i dawał i grał fenomenalnie. Takiego trenera właśnie tamtemu pokoleniu w 95 roku zabrakło, żeby awansować do kolejnej rundy. W tym w Paryżu właśnie debiutował Tomasz Iwan. No i później właśnie w tej kadrze Apostela, Piechniczka, Janusza Wójcika, Engela. On już jak trafił do tej reprezentacji, był zawodnikiem podstawowym, grał regularnie, szczególnie w kadrze Janusza Wójcika. Jako taką historię opowiem, pamiętacie to spotkanie Anglia-Polska na Łazienkowskiej, remis 0-0 i między innymi Janusz Wójcik, świętej pamięci trener słynący z takiej techniki motywacyjnej, wpadł na pomysł, jak Anglików osłabić. Po prostu trzeba ich zdenerwować i spowodować, żeby jeden z piłkarzy wyleciał spoza boiska, dostał czerwoną kartkę. Tomasz Iwan cały czas pilnował Davida Beckhama, no i miał takie zadanie, żeby zdekoncentrować Davida Beckhama, a Janusz Wójcik wtedy, bo szukał wszystkich piłkarza, który ma szparę między zębami. Tomasz Iwan taką miał. No i właśnie miał mówić, to jest taka anegdotka, że miał po prostu go zdenerwować w ten sposób, że Tomasz Iwan no, coś tam zrobił z tą sławetną Wiktorią Beckham. No i Tomasz Iwan właśnie coś takiego powiedział. David Beckham zdenerwował się, tam chyba napluł na Tomasza Iwana i wyleciał za czerwoną kartkę. Niestety osłabiliśmy Anglików i tak zremisowaliśmy do dzisiejszego dnia. Mam przed oczami tą niewykorzystaną sytuację Radosława Gilewicza, który się pośliznął i nie strzelił bramki. Potem właśnie byłego zawodnika Austrii Wiedeń Janusz Wójcik zdjął, wprowadził Andrzeja Juskowiaka, ale niestety remis 0-0. Potem ze Szwecją przegraliśmy 2-0 w Szwecji i zajęliśmy trzecie miejsce. Nie pojechaliśmy na Euro 2000, to Szwedzi awansowali z tej grupy, a Anglicy w barażach pokonali Szkocję. Ale wracając właśnie do reprezentacji, no to tak jak mówię, Tomasz Iwan był jednym z ulubionych piłkarzy kadry Janusza Wójcika. Później jak kadrę przejął Jerzy Engel, Tomasz Iwan grał regularnie w tych meczach towarzyskich, później w eliminacjach. Nawet do dziś pamiętacie tą sytuację, gdy Tomasz Iwan zagrywał, popędził prawą stroną, zagrał, piłka poleciała i gola chyba zdobył Kryszałowicz albo Olisadebe, już nie pamiętam. Wygraliśmy wtedy 2-1 z Walią na stadionie w Cardiff. Gola dla Walijczyków strzelił wtedy Ryan Giggs. No i moi drodzy, wygrywamy wtedy 2-1. Tomasz Iwan był podstawowym zawodnikiem, no ale tak jak mówiłem, że później PSV Eindhoven zaczął tracić miejsce, próbował zmienić kluby, nie wypalił ten transfer do FC Schalke, wylądował w lidze tureckiej, tam w Trabzonsporze nie płacili, rozwiązał kontrakt, trafił do ligi holenderskiej, do Roosendaal, tam rozegrał 12 spotkań.
No ale był kiepsko przygotowany fizycznie. Nawet wydawało się, że Tomasz Iwan, no i były te mecze towarzyskie. Ostatni mecz w kadrze narodowej Tomasz Iwan zagrał to było chyba spotkanie z Rumunią, takie towarzyskie. I wydawało się, że pojedzie na mundial. Nawet było takie zawodnicy, którzy jechali na mundial w 2002 roku, wybierali koszulki. Tomasz Iwan wybrał koszulkę, no ale w ostatniej chwili niespodziewanie Jerzy Engel Władysław zrezygnował z byłego zawodnika Lecha Poznań. Nawet był taki czas, że ci najważniejsi zawodnicy próbowali się wstawić u Jerzego Engela. Świerczewski, Hajto, Kłos, Bąk próbowali negocjować. Jerzy Engel jednak się na to nie zdecydował. Zresztą po pewnym czasie były trener Polonii Warszawa przyznał, że to był błąd. W ogóle nie zabranie Tomasza Iwana na mundial rozbiło atmosferę. Zabranie Pawła Sibika, zawodnika Odry Wodzisław na tamten turniej. No, tam zawodnik Odry Wodzisław nie prezentował takiego poziomu. To był taki piłkarz średnioligowy polskiej ekstraklasy, nie wybijający się. No, moim zdaniem jednak tego Tomasza Iwana można było zabrać zasługi. Był w tej, jakby tej grupie trzymającą władzę w reprezentacji. Z drugiej strony był konflikt o te prawa marketingowe. Wtedy pamiętacie tą historię z kubkami, co ci najważniejsi zawodnicy kadry tam kłócili się z ówczesnym wiceprezesem PZPN. No taka była sytuacja. W związku z tym no, padło na Tomasza Iwana, że Tomasz Iwan nie pojechał i między innymi ta cała historia rozbiła tą atmosferę i później tak fatalnie zagraliśmy na Mistrzostwach Świata w Korei i Japonii, plus do tego nietrafione przygotowanie fizyczne. Pamiętacie, jak Jerzy Engel wszystkich zawodników wrzucił do jednego wora, piłkarzy, którzy regularnie grali i piłkarzy, którzy mniej. I później był taki efekt, że Radosław Kałużny, który miał chłop jak dom zbudowany powyżej 1,93 m, taki Koreańczyk wyżej od niego skakał. No ale to były te czynniki, które wpłynęły między innymi na to, że na mundialu w Korei i Japonii nie osiągnęliśmy sukcesu, rozbita atmosfera, Tomasz Iwan nie jedzie na mundial i właśnie złe przygotowanie fizyczne. No i właśnie w tej bogatej karierze Tomasza Iwana zabrakło wyjazdu na wielką imprezę. Reasumując, moi drodzy, ja uważam, że Tomasz Iwan zrobił karierę na europejskim poziomie, osiągnął wiele w piłce nożnej. U niego można powiedzieć, że zrobił karierę. Jak wielu piłkarzy mówi, że przygoda z piłką, że kariera, to tutaj, jeżeli chodzi o byłego zawodnika PSV Eindhoven zrobił karierę. Jeżeli chodzi o polską ekstraklasę, w tej ekstraklasie grał w kilku klubach, między innymi w takim wielkim Lechu Poznań. Wybił się, wyjechał za granicę, w zagranicznych klubach się utrzymał, powoli przechodził szczebel najpierw z takiego średniego klubu Rody Kerkrade, przebił się do Feyenoordu, do PSV Eindhoven, grał z takimi zawodnikami jak Ruud van Nistelrooy, także Van Bommel, innymi, trenował z świetnymi, fenomenalnymi trenerami, jak Bobby Robson, Dick Advocaat, zdobył dwa mistrzowskie tytuły. Jeżeli chodzi o reprezentację, w tej reprezentacji grał regularnie, był członkiem kadry, która awansowała na mundial, no i właśnie grał w Lidze Mistrzów. No i właśnie w tej wielkiej karierze zabrakło tej jednej wisienki na torcie, jak mówi Tomasz Hajto, tego udziału w wielkiej imprezie, żeby pojechać na mundial. Zresztą Tomasz Iwan mówił, że go to bolało. Ale często w życiu bywa tak, że gdy czegoś nam zabraknie, to czasem los bywa taki, że w późniejszym czasie to, co nam zabrał, oddaje. Suma szczęścia równa się 0 i tu mieliśmy taką sytuację w tym przypadku. Poczekajcie, napiję się łyka wody. I po zakończeniu kariery Tomasz Iwan zajmował się różną działalnością, między innymi zajął się tym plażowym beach soccerem. No i po pewnym czasie także grał w golfa, to była druga pasja po piłce nożnej. U Tomasza Iwana był także ekspertem piłkarskim, ale gdy Adam Nawałka został trenerem reprezentacji w 2013, Tomasz Iwan został dyrektorem sportowym. I to mi się podobało. Tak jak mieliśmy właśnie na wzór reprezentacji Niemiec, jak w reprezentacji Niemiec jest Löw, to tym dyrektorem sportowym był Oliver Bierhoff. Świetny napastnik AC Milanu, który potrafił strzelić gola w finale Mistrzostw Europy w 1996 roku, ten złoty gol w spotkaniu z Czechami, z tą świetną reprezentacją Pawła Nedveda, Bergera. No i właśnie ten Oliver Bierhoff był tym dyrektorem sportowym i odpowiadał za tę całą funkcję organizacyjną, jeżeli chodzi o reprezentację. No i Adam Nawałka mianował Tomasza Iwana i tak Tomasz Iwan był członkiem tego sztabu szkoleniowego naszej reprezentacji, dbał rezerwował hotele, czyli dbał o tą całą otoczkę organizacyjną. Jeżeli chodzi, jak nasza kadra awansowała właśnie na Euro i na Mundial, to Tomasz Iwan zawsze jeździł, oglądał te ośrodki.
Tak ogólnie mówiąc, dbał o to, żeby tym naszym wszystkim piłkarzom, Lewandowskiemu, Milikowi, Krychowiakowi, Glikowi, niczego nie brakowało, żeby wszystko było. Jeszcze to też mi się podobało, że Tomasz Iwan też dbał o atmosferę w kadrze. Nieraz pewnie widzieliście te obrazki, gdy były zawodnik Lecha Poznań w tym kółeczku razem grał w piłkę, w dziadka z Lewandowskim, z Milikiem, to tak wyglądało, jakby był dalej tym piłkarzem. No i tak jak mówię, że co mu życie zabrało, że nie pojechał na mundial, to udało mu się na Euro 2016 pojechać w roli dyrektora sportowego, a także potem na mundial. No i był członkiem sztabu tej reprezentacji, która osiągnęła duży sukces na Euro 2016 roku, co odpadliśmy po karnych z Portugalią. Między innymi Tomasz Iwan dołożył cegiełkę do tego sukcesu. Aż powiem Wam szczerze, że właśnie po tym, bo gdy Jerzy Brzęczek został trenerem reprezentacji, to Tomasz Iwan tam wtedy sam już uznał, że jakby już chce zakończyć etap ten w swoim życiu. W jednym ostatnio słuchałem z nim wywiad, no i właśnie był zdziwiony, że żaden polski klub nie zaproponował mu oferty dyrektora sportowego. Ja powiem szczerze, że ja też jestem tym zdziwiony, bo biorąc pod uwagę te doświadczenie, tą karierę zagraniczną, reprezentacyjną, a także to, że Tomasz Iwan sprawdzał się w tej roli, będąc dyrektorem sportowym reprezentacji Polski, no to takiego właśnie byłego piłkarza PSV Eindhoven i ten jego know-how, który posiada, powinniśmy wykorzystać. Ja jestem zdziwiony, że żaden prezes polskiego klubu nie wykorzystał tego. No, Tomasz Iwan to powinien zostać dyrektorem sportowym na przykład Lechii Gdańsk, przykładowo Piasta Gliwice, bo no, powiecie, że Lecha Poznań, ale w Lechu Poznań jest Tomasz Rząsa, choć kibice z Wielkopolski, jak tak czytam opinię, często narzekają na byłego zawodnika Grasshopper Zurich i wielu kibiców Lecha Poznań chciałoby, żeby Tomasz Rząsa został zwolniony, no ale Rząsa ma doświadczenie, bo też grał w Feyenoordzie Rotterdam wiele lat za granicą, w Partizanie Belgrad. No ale tak jak mówię, no taki właśnie Tomasz Iwan jako dyrektor sportowy Cracovii, Wisły Kraków, moim zdaniem właśnie tego na polskiej piłce naszej brakuje, tego, że z ludzi, którzy są fachowi, nie korzystamy. Reasumując, moim zdaniem Tomasz Iwan zrobił karierę na międzynarodowym poziomie, należy do grona piłkarzy, którym ta kariera się udała. Osiągnął wiele, także sprawdził się w tej karierze po piłce, bo czasem jest tak, że niektórzy piłkarze albo wpadają w szpony hazardu, albo w alkoholizm, albo są seksoholikami. No, różnie to się dzieje, bo brakuje im tej adrenaliny piłkarskiej. Tu w tym przypadku, jeżeli chodzi o Tomasza Iwana, to nie było takiego problemu, bo zaczął się pasjonować, gra regularnie w golfa, założył własną fundację, także taką firmę eventową, plus do tego został tym dyrektorem sportowym reprezentacji. No, sprawdził się na wielu płaszczyznach, moi drodzy. Dziękuję za uwagę, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Pamiętajcie o subach, dzwoneczkach, lajkach. Trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce. Napiszcie w komentarzach, czy według Was Tomasz Iwan zrobił karierę na miarę swojego talentu. Dziękuję, trzymajcie się ciepło, hej!